Włączam hymn polski i odpalam sobie Wiedźmina. Jest dużo dobrych gier, ale ta gra już przegina. Ta grafika jaka super i te drzewa jak prawdziwe. Co bajdurzysz, takie lasy były dawno już w Skyrimie. Tu jaka grafika, wodniczka jak życie pa. To nie jest Wiedźmin, tylko przerobione GTA. O jak super, ile zadań, ile misji do zagrania. A nie bolą cię już nogi od tego durnego biegania? Wiedźmin niby taki mocny do potworów zabijania, ale zamiast machać mieczem zbiera znaki zapytania. Może więcej zadań dajcie? O, jest tutaj misja chyba, a nie, zamiast fajnej misji jakaś durna beczka pływa. Albo ratowanie wiosek, klucz i skarb należy zdobyć. Bardzo fajne, jak ktoś lubi cały czas to samo robić. O, a miecze niech się psują, no i zbroje, nie ma sprawy. Ktoś ma jeszcze jakiś pomysł na popsucie mi zabawy? Wiedźmin Geralt nosi kalesony. Wiedźmin Geralt śmierdzi, bo jest cały pobrudzony. Wiedźmin Geralt śmierdzi, każdy człowiek go unika. Wiedźmin Geralt jest tak słaby, że już wolę grać w Gothica. A, bo Wiedźmin Geralt kradnie kalafiory. Wiedźmin Geralt śmierdzi, bo pod swoją zbroją jest spocony. Wiedźmin Geralt śmierdzi, każdy człowiek go unika. Wiedźmin Geralt jest tak słaby, że już wolę grać w Gothica. Szukam konia. Suche wargi mam już od gwizdania. Chciałem szybciej dojść do znaku zapytania. On ucieka gdzieś na drzewo, pływa w rzece, weź go goń. Zamiast mi pomagać, to mnie wkurza, nie wytrzymam, co za durny koń. W Wiedźminie 3 dodali nową super broń, dodali kuszę. Widziałeś, może z niej strzelałeś? Gorszej broni nie znam, tą kuszę sobie daruj. Prędzej kogoś zabijesz pistoletem z bazaru. Wiedźmin Geralt nosi kalesony. Wiedźmin Geralt śmierdzi, bo jest cały pobrudzony. Wiedźmin Geralt śmierdzi, każdy człowiek go unika. Wiedźmin Geralt jest tak słaby, że już wolę grać w Gothica. Wiedźmin Geralt kradnie kalafiory. Wiedźmin Geralt śmierdzi, bo pod swoją zbroją jest spocony. Wiedźmin Geralt śmierdzi, każdy człowiek go unika. Wiedźmin Geralt jest tak słaby, że już wolę grać w Gothica. Ale weź nie obrażaj, przecież taka super gra. No i po co szukać błędów, jakich przecież nie ma tam? Za Wiedźmina to bym zabił, nawet ze mną nie próbujcie. Dobra, cichać tam Cyryle, grajcie dalej i zluzujcie.
Burgir.